Cześć! Witam Was na kanale Black Kitchen. W dzisiejszym filmie nastawimy ogórki małosolne. Zapraszam serdecznie. Ja nastawiam ogórki z takiej mniejszej porcji na bieżąco i mam tutaj około półtora kilograma ogórków małych, gruntowych. Do tego wszystko to, co będę wkładała do środka, czyli kawałek korzenia chrzanu, do tego kwiat kopru. Również mam tutaj łodyżki kopru, kilka listków laurowych, cztery ząbki czosnku i czasami, jeżeli trafię, nie zawsze mi się uda, dokładam jeszcze liście chrzanu. Zaczynamy wszystko od przygotowania ogórków i ogórki, które wcześniej porządnie wymoczyłam, wymyłam, nacinam z końcówek. I te końcówki nacinam po to, żeby cała zalewa mogła łatwiej dostać się do wnętrza ogórka. Biorę naczynie i na spód mojego glinianego naczynia, ale równie dobrze może Wam posłużyć zwykły, szklany, trochę większy słój. Na spód naczynia układam trochę kopru, trochę gałązek kopru, listki laurowe. I teraz wrzucimy chrzan, tylko chrzan przekroję na mniejsze kawałki. Dodamy też ząbki czosnku. Ja przekrawam je po prostu wzdłuż na pół. I teraz wkładam ogórki. Ogórki będę jadła na bieżąco, więc nie skupiam się na tym, żeby były bardzo ścisło ułożone. One i tak długo nie postoją. W międzyczasie dokładam znowu trochę kopru, listki laurowe i znowu chrzan. Reszta ogórków. I na wierzch to, co mi zostało, czyli trochę chrzanu, kopru i jeszcze czosnek. I teraz to wszystko, co mam w naczyniu, zalewam wrzątkiem z solą. I na około półtora kilograma ogórków mam prawie dwa litry wody. Na każdy litr wody e, łyżka soli.
I zalewam wszystko dokładnie wodą. Ogórki powinny znajdować się całkowicie pod lustrem wody. I gotowe. Teraz te ogórki należy przykryć. Nie za szczelnie. Jeżeli używacie takiego naczynia, no to jest ok. Natomiast jeżeli macie słoik, to nie zakręcajcie go, tylko tak przykryjcie jakąś pokrywką czy talerzykiem. Ogórki powinny stać kilka dni, natomiast ja lubię takie twarde i dla mnie są one już bardzo dobre następnego dnia i zazwyczaj dłużej niż trzy dni to nie ustoją. Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie ogórki małosolne, czy nastawiacie je samodzielnie w domu, czy raczej kupujecie gotowe. Jeżeli filmik Wam się spodobał, no to zachęcam do zostawienia łapki w górę. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.